Fajne zadanie, bo przygotowali nam nawet rysunek w zbiorze zadań jest i możemy sobie go przerysować. No, no to od czegoś trzeba zacząć. Ponadto ym, podano w poleceniu, że te dwie proste, półproste, które tutaj powstały, to są dwusieczne. Nawet y, nie musieliśmy tego czytać, bo widać to na rysunku. Dlaczego? Ym, zobaczcie, dwusieczna to jest taka półprosta, która dzieli dany kąt na dwa jednakowe kąty o jednakowej mierze. Dwa kąty przystające, moglibyśmy powiedzieć. Więc takie kąty przystające oznacza się właśnie takimi pojedynczymi łuczkami. Tak? Pokazujemy w ten sposób, że ten kąt jest taki sam jak ten kąt. Możemy też zastosować takie podwójne łuczki, potrójne, poczwórnych nie widziałem. Czyli ten kąt jest taki sam jak ten kąt. I teraz, moi drodzy, możemy sobie podpisać te kąty literkami alfa, alfa, beta, beta. Co chcemy policzyć w zadaniu? Mamy policzyć miarę kąta A C B, czyli miarę tego kąta tut-, tutaj, o, w tym miejscu, ten kąt nas interesuje. To może nawet go tak potraktuję, o, żeby go widzieć porządnie. Dobra. A jedyna informacja jest taka, że kąt zawarty między dwusiecznymi wynosi sto trzydzieści siedem stopni. Ogólnie to pomysł mam taki, no możecie się zgadzać lub nie, zresztą chętnie zrobię taki challenge. Jeżeli ktoś widzi inne rozwiązanie, fajniejsze, inną możliwość, to piszcie w komentarzach. <laughs> Chętnie zrobię drugą wersję tego zadania. No to tak, przechodząc do konkretów. Kąt sto trzydzieści siedem stopni znajdziemy też po tej stronie, bo to są kąty wierzchołkowe. Jeżeli mamy dwie proste przecinające się, no to tutaj otrzymujemy kąt wierzchołkowy również o mierze sto trzydzieści siedem stopni. I teraz zobaczcie, mamy taki trójkąt o kątach alfa, beta i sto trzydzieści siedem stopni, więc możemy sobie zapisać, że alfa plus beta plus sto trzydzieści siedem stopni to się równa sto osiemdziesiąt stopni. Zgadza się? No pewnie. Wyznaczmy z tego prostego równania sumę alfa i beta. Wystarczy, że na prawą stronę równania przeniesiemy sto trzydzieści siedem stopni. Możemy nawet pokazać, że to robimy.
Wtedy po prawej stronie otrzymamy, co my otrzymamy? czterdzieści trzy stopnie. Jak odejmiemy od stu osiemdziesięciu sto trzydzieści siedem, to tyle mamy, dobra. Alfa plus beta równa się czterdzieści trzy stopnie. I teraz co my zrobimy z tym dalej? Otóż zauważcie, że w trójkącie A B C mamy dwa kąty alfa i dwa kąty beta. No więc pomnóżmy to równanie przez dwa. Otrzymamy dwa alfa plus dwa beta, to się równa osiemdziesiąt sześć stopni. dwa alfa plus dwa beta, dobra. A potrzebujemy kąta przy wierzchołku C. Potrzebujemy policzyć miarę kąta A C B. Jak, jak to zrobimy? No wiemy, że suma miar kątów w dowolnym trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt stopni. Jeśli od tej sumy odejmiemy dwa alfa i dwa beta, lub pokażemy, że tak, odejmujemy taką sumę dwóch kątów, to co otrzymamy? sto osiemdziesiąt stopni minus, wstawiam w miejsce tego nawiasu osiemdziesiąt sześć stopni. Mamy to policzone tutaj u góry. O, może sobie nawet warto podkreślić to, skąd to się bierze. I otrzymamy sto osiemdziesiąt minus osiemdziesiąt sześć. sto osiemdziesiąt minus osiemdziesiąt to sto, minus sześć to dziewięćdziesiąt cztery. I już. Pyk, pyk i jest. Mm, odpowiedzmy. Miara kąta A C B. W dzisiejszych ci-, czasach odpowiedzi się nie zapisuje już, prawda? Ale tak zróbmy. I mamy pełne rozwiązanie. I full punktów.